Witam się, kochani moi, z parapetów. Pokażę Wam te moje drugi raz wysiane pomidorki. Potem przyjdziemy do drugiego pomieszczenia i powiem Wam, jaka historia, co się okazało, co zrobiłam nie tak, że po prostu pomidory mi nie padły. Ostatnio na jednym z kanałów ogrodniczych była mowa o tym, ale to wszystko Wam opowiem za chwilę. Jak widzicie, pomidorki były podkiełkowane jak poprzednie na ręczniku papierowym i już nawet puszczają mi, widzicie, listki właściwe, ale przytrzymam je po prostu, żeby one były troszkę większe do pikowania. Oczywiście zmieniłam ziemię, bo niektórzy mówili, że wina ziemi, ale to nie była wina ziemi. Wszystko Wam opowiem. No i przede wszystkim były wcześniej wysiane i mało światła. I tutaj mam dosyć sporą ilość tych pomidorów wysianych po raz drugi. Mają się fajnie, powiem, nawet ładniejsze są te siewki jak te, które były pierwszy raz wysiewane. Mało po prostu światła. One nie były w takiej dobrej kondycji. I myślę, że wszystko tym razem się uda. Nie popełnię takiej gafy, którą popełniłam wcześniej, o której Wam za chwilę opowiem i dlaczego zmarnowałam swoje sadzonki. Tutaj kolejna rzecz, kolejne po prostu pomidorki. Tutaj sobie pooznaczałam je. Widzicie, wszystkie w fajnej są kondycji. I dalej, i dalej. Na dworze znowu jakaś ciapa. Chciałam coś robić w truskawkach na zewnątrz. Nie wiem, czy dzisiaj mi to wyjdzie. W sumie nie wiem, kiedy ten film Wam tam dam, bo mam troszkę kolejkę. I kolejne. Dobra, kochani, zaraz przyjdziemy do kolejnego parapetu. Tam jeszcze mam wysiane również paprykę słodką, bo papryki też kilka mi słodkich zostało. Przetrwała, można powiedzieć, papryka tylko ostra, ale ostrej też za wiele tak nie potrzebuję. A biorąc pod uwagę fakt, że jest zimno jak 100 diabli, żeby tu się nieładnie nie wyrażać i nie przeklinać, to myślę, że <laughs> pomidory, jeżeli chodzi o grunt, to one pójdą dopiero koniec maja, także Spokojnie dadzą sobie radę, będą większe po prostu już te siewki po przepikowaniu pójdą do inspektu, gdzie będą miały dużo światła. Rośliny w inspekcie mają się dobrze. Myślę, że to, co miało odpaść, odpadło po 2 dniach, a reszta ma się dobrze. Dobra, kochani, idziemy do drugiego pomieszczenia. Pokażę Wam resztę tych pomidorów i powiem, co zrobiłam nie tak. I jesteśmy przy drugim parapecie. Tutaj mam w dwóch pudełkach wysiane troszeczkę wcześniej. Widzicie, one już fajnie się mają. Tu są pomieszane te pomidorki różnego kalibru. Są może wyciągnięte trochę, ale jeszcze nie chcę ich się po prostu czepiać, żeby one sobie tutaj wzmocniły po prostu sadzonki i potem je będę pikować. Wyglądają nieźle. Tutaj mam już wysiane paprykę słodką, tak rzucone troszkę czerwonej, troszkę brązowej, troszkę żółtej, pomieszanej. Zobaczcie, już też mi wypuszcza listki właściwe, bardzo ładnie te siewki wyglądają. Tutaj kolejne papryki, tutaj gdzieś zostało dwa pomidory, widzicie? Tutaj jest drugi. W tej ziemi gdzieś po prostu ziarenko mi się wrzuciło czy coś. I tutaj są kolejne pomidorki. Ja je odwracam w drugą stronę od słońca. Tutaj mam podłożone wytłoczki po jajkach, żeby one były równo z ramą. Tutaj w przypadku tych akurat w doniczce to doniczka jest duża, ale też już pomaleńku wypuszczają liście właściwe. Zaraz przejdę z drugiej strony parapetu. Tutaj widzicie, kolejne pomidorki również wypuszczają liście właściwe. Tutaj są jedne z też wcześniejszych, już ładne sadzonki. I tutaj kolejne. I czekajcie, wezmę jedne pomidorki, żebyście nie patrzyli na goły stół i zaraz wam powiem, jaka historia z tymi moimi pomidorami. I tutaj sobie wzięłam jedną właśnie doniczkę z tych pomidorków, które wam pokazywałam. Akurat egzemplarz bawole serce. I już wam, kochani, mówię, no głupio mi, troszkę mi się, tak powiem, już z perspektywy czasu śmiać chce, jaka ja, że tak powiem, tumanowata. No ale wiecie, już wam opowiadam. Ostatnio Trafiłam na post u pewnego, że tak powiem, ogrodnika, który również prowadzi po prostu kanał ogrodniczy. Tam pokazał pomidory, które wyglądały identycznie jak moje. Więc od razu myślę sobie, no to samo u mnie się stało. Jeżeli by było brak słońca, to one raczej by się wyciągnęły. I potem pojawił się u tego pana na kanale film, w którym, że tak powiem, mówił, co akurat się wydarzyło z tymi pomidorami, które akurat były w poście na zdjęciu. Kanał się nazywa Info Uprawa, także możecie zobaczyć, jeżeli ktoś nie zna, że tak powiem. Fajne filmy, fajne porady ogrodnicze można tam znaleźć. No i w tym właśnie filmie pan zaczął opowiadać, co się wydarzyło z pomidorami. Akurat to były pomidory jego, że tak powiem, mamy. I że mama, patrząc na te pomidory, mówi, jakieś te pomidory marne, więc myśli sobie, zasili te pomidory sobie nawozem. Nie wiem jakim tam, u mnie akurat był to biohumus do warzyw, więc ja sobie też zasiliłam te pomidory tym biohumusem. Mało tego, żeby raz po prostu te pomidory normalnie sobie rozrobiłam, tak jak tam piszę proporcje, i podlewałam sobie te moje sadzonki tym nawozem. I po prostu okazuje się, że te pomidory nie potrzebowały nawozu, bo nawet po przesadzeniu w świeżą ziemię ta startowa dawka nawozu jest. A ja, jak to mówią, ciemna masa, bo ja nie jestem żadnym ogrodnikiem, chciałam pomóc swoim sadzonkom, więc je chciałam odżywić. Jak je odżywiłam, to wyszło mi na drugi bok. No i teraz, że tak powiem, ze wstydem przyznaję się, że zrobiłam to, że tak powiem, sama sobie, trochę nieświadomie, chcąc pomóc moim roślinom, żeby były ładniejsze, a tymczasem doprowadziłam do całkowitej śmierci tych moich pomidorów. Ale już na przyszłość będę miała że tak powiem, nauczkę. Nigdy, że tak powiem, nie zdarzyło mi się 4 czy iluś lat zaczęłam uprawiać swoje rozsady, żeby taką głupotę palnąć. No ale mało słońca i w ogóle siewki małe, chciałam przyspieszyć ich po prostu rozwój i sobie tak zrobiłam, że tak powiem. I dlatego nagrywam ten film nie po to, żeby się po prostu przyznawać do własnego jakiegoś, że tak powiem, błędu, bo nie powiem, jest mi trochę wstyd za to, co zrobiłam, tylko po prostu, żeby jeżeli ktoś będzie oglądał, żeby nie popełnił takiego błędu jak ja, bo naprawdę szkoda, żal jest potem roślin, człowiek się denerwuje, chodzi koło tego, a przez jedną, że tak powiem, swoją własną głupotę i nierozwagę sobie zmarnuje te rozsady. Także taka historia mnie spotkała. Też szukałam po prostu wiedzy na ten temat, czy po prostu przelane te pomidory, czy coś innego. Pytałam niektórych osób, niektóre mało światła, niektóre tego, ale wnioskuję, że jednak w moim przypadku było tak, bo tak właśnie zrobiłam. Podlewałam sobie normalnie tym nawozem co drugi dzień w razie potrzeby i po prostu przenawoziłam te moje pomidory, które miały szansę mimo słabej pogody urosnąć. No i cóż, ale na szczęście jeszcze było sporo czasu na wysiew rozsady. Będą te pomidory późniejsze, ale jednak będą i nie będę już teraz żadnych eksperymentów tutaj, kochani, przeprowadzać w tym. Tylko po prostu je już delikatnie podlewam wodą. Poczekam, żeby po prostu siewki były większe, je po prostu popikuję i będę unikała nawozu aż do momentu po prostu dawania obornika pod korzeń, jak będę wysadzała je do gruntu. Ale jak wszyscy wiedzą, którzy po prostu zajmują się uprawą rozsad, nie zawsze jest tak, moi drodzy, kolorowo, jak się wydaje. Bywa z górki i pod górkę. Jest tak, że są rok sukcesów i rok porażek. W tamtym właśnie sezonie ogrodniczym Pogoda w obecnym, że tak powiem, na dzień dzisiejszy czasie była ładna. Sadzonki miałam bardzo ładne, byłam bardzo zadowolona z sadzonek. Piękne sadzonki pomidora. A pechowym, że tak powiem, dla pomidora było lato, w gruncie lało non-stop i w tamtym roku odpadło bardzo dużo, nie wiem, 50-60 krzaków i nie pomogło opryski, po prostu za dużo się lało tym pomidorom, jak to się mówi, na łeb. Leszcze były non-stop, no i one nie miały szansy, że tak powiem, przeżyć w szklarni. I było zupełnie inaczej i one wytrzymały dłużej, także jeżeli ktoś ma możliwość, to najlepiej jakąś szklarnię, folię, byle jaką, zawsze lepiej jak na gruncie. Nie wiem, jakieś mam takie, powiem wam, dziwne przeczucia, że w tym roku też jakiś ten rok taki będzie deszczowy. Nie wiem, czy są moje wrażenia, czy moje po prostu jakieś obawy. Tak więc, kochani moi, taka tutaj informacja, nagadałam się, ja wiem, że dla niektórych to moje gadanie to mówią, że za dużo mówię, nudno, no ale czasami warto przyznać się do błędu, mimo że człowiek, że tak powiem, ma krępację i wstyd przez własną głupotę, ale też myślę, że być może ktoś, kto będzie oglądał ten film, to chociaż jedna osoba, że tak powiem, będzie miała jakąś informację z mojej strony. Jak chcecie, to zapraszam Was właśnie na ten kanał Info Uprawa, także mogę Wam link tam wkleić na dole do tego po prostu filmu, w którym pan mówił, że jego mama zrobiła właśnie tak, a nie inaczej, także możecie sobie spokojnie obejrzeć i zobaczycie, że to taką samą sytuację miałam ja, z tego co Wam tutaj mówię. No dobra, kochani, nagadałam się, nagadałam się. To na tyle. Życzę Wam, że tak powiem, wszystkim małym amatorom i tym dużym amatorom ogrodnictwa powodzenia w swoich, kochani, uprawach, oby ciepło do nas szybko przyszło i te nasze roślinki miały lepsze warunki po prostu do życia. Pa, kochani.
Kochani moi, chciałam wam tutaj pokazać, co jeszcze udało się kupić. Miałam ochotę właśnie na kupienie porzeczek. Tam dalej stoi jeszcze ten winogron, on jest przesadzony w większe doniczki, zaraz wam pokażę. I był mąż akurat w Carrefourze i kupił jeszcze. Udało się znaleźć. Tutaj widzicie krzaczek czarnej porzeczki. Nie wiem, jaka cena, nawet nie pytałam. Ładnie widać, listki ma. Na razie będzie pewnie tutaj stać na stole i jest dwa krzaczki. Tutaj do góry podniosę, żeby było dobrze widać. Dwa krzaczki czerwonej takiej porzeczki, ale na razie jeszcze może być zimno, więc one sobie będą tutaj stać razem z winogrodem na stole. Tutaj jest ten drugi krzaczek tych porzeczki czerwonej. Czekajcie, zaraz sobie na bok odstawię. Pokażę wam te winogrona. One już są strasznie, strasznie duże. Zobaczcie. Urosły. Ja je już przesadziłam w większe doniczki. No troszkę mają tutaj, co fakt to fakt, mało światła. Tutaj z tych wsadzonych patyków coś nie za wiele. Tutaj coś było, ale nie wiem, czy coś z tego będzie. Tutaj widać na jednym tylko. Prawdopodobnie będzie żyć. Wsadzone, jak widać, w ziemię i tam jest drugi. No proszą się te roślinki już po prostu, żeby je na dwór wysadzić. Na razie nie mam po prostu ten jeszcze dachu zrobionego w szklarni, bo w zimie się ta folia całkowicie zniszczyła. Jak już się zrobi, no zimno jest i ciężko cokolwiek zrobić, to myślę, że powystawiam je do szklarni i będą miały te rośliny po prostu więcej światła. I tutaj mam tamten szczypiorek już zjedliśmy, ale tam już mamy świeże na polu jeszcze takie, które powyrastały cebulki sobie tutaj stoją. Zobaczymy, czy coś po prostu z tego będzie, czy to się fajnie przyjmie. Wszystko się okaże. Kiedyś sadziliśmy i niby coś było, potem takie to było marne i nie wiem, czy było skoszone, czy po prostu, jak to się mówi, szczezło całkowicie te porzeczki, bo nie zawsze to się przyjmuje, jak się posadzi drzewka owocowe czy porzeczka. No dobra, to chyba tyle, co Wam chciałam pokazać.